Czy reguły fiskalne są potrzebne? Czy one istnieją może tylko po to, żeby ograniczać polityków?
No właśnie istnieją po to, żeby ograniczać polityków. Myślę, że gdyby nie to, że politycy mają zakusy na zwiększanie wydatków w stosunku do dochodów, które do budżetu państwa płyną, czy do budżetów samorządowych, to takich reguł nie potrzebowalibyśmy. To oczywiście nie jest tylko i wyłącznie przypadłość polska. Tak się dzieje pewnie we wszystkich krajach. Natomiast myślę, że potrzebne są reguły, ale ich efektywność, ich zdolność do powstrzymywania polityków jest tylko i wyłącznie wtedy, kiedy rzeczywiście politycy są mądrzy i rozumieją, do czego reguły służą, i że zadłużanie gospodarki, zadłużanie kraju tak naprawdę może służy w krótkim okresie im i możliwości wygrywania wyborów. Natomiast na pewno nie służy nam ani w średnim, ani w długim okresie.
Spójrzmy na Polskę. Mamy bardzo wysoki wzrost gospodarczy, mamy niskie bezrobocie, płace rosną. I czy to jest moment na to, żeby właśnie przestrzegać tych reguł fiskalnych, czy też to jest moment, żeby można popuszczać pasa?
Powiedziałabym, że wtedy, kiedy mamy naprawdę wysoki wzrost gospodarczy, przypomnę, że dwa tysiące siedemnasty rok to jest wzrost gospodarczy, wzrost P K B na poziomie cztery i sześć dziesiątych procent. Bezrobocie to liczone według schematu europejskiego na poziomie cztery i pół procent. No, mamy naprawdę świetną sytuację, a jednak nie udało się zredukować wydatków do poziomu, który odpowiadałby przychodom do budże-, do budżetu państwa, czyli wydaliśmy w dwa tysiące siedemnastym roku więcej niż do budżetu wpłynęło przy tak doskonałej sytuacji. Oczywiście reguła finansowa na to, którą stosujemy w Polsce, na to pozwoliła. Powiem więcej, ona pozwalała na jeszcze większy deficyt budżetowy. Mamy pierwsze wstępne wyniki dotyczące deficytu budżetowego i one mówią o tym, że on był no, istotnie niższy niż ten zakładany na dwa tysiące siedemnasty rok, bo prawie czterdzieści miliardów żeśmy planowali, a ten deficyt wyniósł około dwudziestu pięciu miliardów.
A procentowo?
Ale to jest jeden przecinek siedem jeden dziewięć w skali finansów publicznych, w skali nie tylko budżetu państwa, ale całych finansów publicznych.
A reguła finansowa?
A reguła finansowa nam pozwala na trzy procent w stosunku do P K B. Tylko właśnie, i tu jest mm, e, też pewna odpowiedzialność decydentów, polityków, także administracji publicznej i nas wszystkich, bo jeśli nawet reguła pozwala nam na trzy procent, My osiągamy w, do, w doskonałych warunkach gospodarczych niższy poziom deficytu budżetowego, prawda? Czyli jest to w granicach, powiedzmy, do dwóch punktów procentowych, czyli mniej niż to, na co pozwala nam i w Polsce stosowana, i w Unii Europejskiej stosowana reguła, to odpowiedzialni politycy, odpowiedzialni decydenci powinni jednak tak działać, aby w tak doskonałym dla gospodarki okresie mieć nadwyżkę budżetową, mimo że reguła pozwala na więcej.
No właśnie, popatrzmy na kraje sąsiednie. Na przykład Niemcy mają nadwyżkę budżetową.
Niemcy. Zdecydowanie tak i to nie jest pierwszy rok, w którym mają nadwyżkę budżetową, ale oczywiście dług publiczny w Niemczech w stosunku do produktu krajowego brutto przekracza to magiczne sześćdziesiąt procent P K B, więc oni mają co odrabiać w znacznie większym stopniu niż my. Ale no też można powiedzieć, okej, no politycy mówią, świetna sytuacja, bo też gospodarka niemiecka rozwijała się w dwa tysiące siedemnastym roku bardzo dobrze, jak na ta, tak dużą gospodarkę. A więc można powiedzieć, okej, mamy sporo pieniędzy w budżecie, wydajmy je. Przecież to jest takie działanie absolutnie polityczne. Przypomnę, że w zeszłym roku były wybory w Niemczech, a jednak politycy niemieccy byli na tyle odpowiedzialni, że powiedzieli, nie, nie będziemy rozdawać pieniędzy, mimo że je mamy, dlatego że ma, no, rozwój gospodarczy ma to do siebie, że koniunktura raz jest dobra, raz jest zła.
Pojawiają się takie opinie, że gdyby wzrost gospodarczy spadł w Polsce do półtora procent, to nasz deficyt budżetowy wzrósłby do sześciu do siedmiu procent.
No to nie są opinie, to są po prostu wyliczenia. Jeśli mieliśmy blisko pięcioprocentowy wzrost gospodarczy w dwa tysiące siedemnastym roku, w czwartym kwartale pięć i jeden dziesiątych procenta, a jednocześnie mieliśmy deficyt w finansach publicznych bliski dwóch, dwóm procentom, to to oznacza, że jeśli wzrost gospodarczy spadnie, on ciągle będzie, ale ta dynamika będzie nie na poziomie czterech do pięciu procent, ale na poziomie półtora procent, to automatycznie można bardzo łatwo wyliczyć, że deficyt budżetowy będzie bliski siedmiu procentom. W okresie, kiedy koniunktura słabnie, to kapitał przepływa zawsze tam, gdzie jest mniejsze ryzyko. W momencie, kiedy my jesteśmy postrzegani jako ciągle jeszcze troszkę peryferyjny kraj, to tu ryzyko jest szacowane na jako, jako, jako wysokie, a więc od nas kapitał będzie odpływał. W momencie, kiedy mamy deficyt budżetowy, kiedy budżet państwa nie jest w stanie z dochodów sfinansować wydatków, to znaczy, że musimy pożyczać na rynku polskim i na rynkach światowych pieniądze.
W sytuacji odpływu kapitału będziemy musieli płacić za ten pieniądz znacznie, znacznie więcej, a więc koszt tych wydatków dodatkowych będzie znacznie wyższy.
Czyli lepiej mieć nadwyżkę budżetową właśnie w tej chwili i czekać na trudniejsze czasy.
Byłoby świetnie, gdybyśmy doszli do sytuacji, w której jeśli mamy wzrost gospodarczy na poziomie cztery procent i więcej, mogli generować nadwyżkę budżetową, po to właśnie, żeby tworzyć taką poduszkę finansową na okres słabszej koniunktury, kiedy wzrost będzie znacznie niższy. A pro-, przypomnę może, że w strukturze wydatków w polskim budżecie około siedemdziesiąt procent to są wydatki sztywne. A więc niezależnie od tego, czy koniunktura jest dobra, czy zła, czy pieniądze wpływają do budżetu w dużej ilości, czy w mniejszej ilości, siedemdziesiąt procent wydatków po prostu musimy realizować. Kończy się to tym, to są te wydatki, które są zapisane w różnego rodzaju ustawach, są zobowia-, zobowiązaniem państwa wobec obywateli. No, kończy się to tym, że jak koniunktura słabnie, to tak naprawdę musimy ciąć i troszkę tak jak w Grecji, musimy ciąć te wydatki, które są elastyczne, a te elastyczne wydatki to głównie są wydatki rozwojowe, prorozwojowe, związane z inwestycjami, a bez takich nakładów i wsparcia z budżetu państwa właśnie takich wydatków prorozwojowych nie będziemy się rozwijać.